Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Shade, a to piąty odcinek Rogue Legacy. Jak widać, gram teraz paladynem. Mam całkiem pokaźną pulę życia, 120 jednostek. Rzućmy okiem na uzbrojenie. Wampiryczny miecz, tutaj jakiś tam hełm, wampiryczna zbroja oraz wampiryczny płaszcz. Także mamy plus 6 do wampiryzmu, plus 6 jednostek życia, będę się leczył, ilekroć zabiję jakąś jednostkę. Zerknijmy jeszcze na runy. Tutaj mamy plus 10% do znajdowanego złota. Tu mamy poślizg, wślizg, czy tam bieganie, jak to w zasadzie to się nazywa sprint rune, czyli runa do sprintu. To bardziej wygląda jak wślizg niż sprint, no ale niech będzie. Jeszcze zerknę na zamek. W tej chwili staram się rozbudować maksymalnie gold gain, czyli ilość zdobywanego złota dodatkowo, czyli będę potrzebował przynajmniej 3390 sztuk złota tym razem, żeby ulepszyć tą umiejętność. No dobrze, ruszamy do zamku. Nie ma co zwlekać. Pierwszy pokój klasyczny. Tam na dole jest skrzynka. Warto po nią zejść. 120 monet. Okej. Tutaj już niestety sporo przeciwników. Trzeba uważać. Zombie. Okej. Ten obraz nie jest na szczęście oszukany. Lecimy dalej. Szkielecik. Warto zobaczyć, co jest w tych beczkach, więc tutaj sobie przejdę.
Tutaj ostrożnie. Ten obraz to prawdopodobnie taki mini boss. Nie. Zwykły obraz. Przedstawia jakąś tam starą grę. Niestety nie kojarzę, co to za gra. Jeśli ktoś wie, no to oczywiście może napisać w komentarzu. Pokój z bossem. Na razie nie zamierzam wchodzić do bossów. Dopiero wtedy, kiedy będę w stanie cały zamek już w miarę swobodnie przeczesać, to wtedy może zacznę właśnie ubijać bossów. Na razie się z tym nie spieszę. Mój cel na tą chwilę to jak najwięcej złota, jak najwięcej ulepszeń. Tam jeszcze na górę widzę, że na górze jest jakieś przejście, no to tam sobie pójdę. To pomieszczenie jest już czyste. No i tu mamy granicę, kolejny obszar, wieża. Tutaj jeszcze nie mam co próbować swoich sił. Zbyt mocni są ci przeciwnicy. Może tylko zobaczę, co tu jest w tym pomieszczeniu. No i tak zajrzę szybko do sąsiednich. Tam sporo strzelców jest, to nie będę się pchał. Tutaj też nie. No tam widzę, że jest skrzynka na górze. Może jednak warto zajrzeć. Tylko ostrożnie. O, udało się, dobra. Ukradłem im skrzynkę. Idźmy tutaj. Co tu jest? No tam też jest skrzynka po prawej, ale tu widzę jakiś przeciwnik. Dosyć mocny. No jeden cios i prawie pół energii straciłem, także jeśli to trzeba być bardzo ostrożnym na tych trudniejszych obszarach, kiedy mamy słabą postać, jeszcze nie wykoksaną.
Poza tym ubicie przeciwnika też zajmuje sporo, sporo czasu, sporo ciosów wymaga. No dobra. Jeszcze tu zajrzę. Ostrożnie. Nie, nie będę kusił losu, mam już mało energii. Zobaczymy, czy uda mi się przedostać przez te kolce bezpiecznie na drugą stronę. Dobra. Trzeba uzupełnić energię. Wrócę się na bezpieczniejsze tereny tutaj do tego podstawowego zamku. O, tutaj też mam energię. Ok, na dole są kolce, także tutaj muszę ostrożnie zejść. Ok. No może tu sprawdzimy, co jest. Przeciwnik. Kolejny. Ok. Aj. Troszkę źle wymierzyłem skok i oberwałem niestety z rakiety. No dobra, tu już chyba nic nie ma. Zobaczymy, co jest na górze. Są przeciwnicy. Dobra. Żeby załatwić tego niebieskiego, muszę przynajmniej dwa ciosy wyprowadzić, także jeszcze nie wszyscy tutaj padają po jednym ciosie. Okej. I ten też, dobra. Za szybko. Znowu się nadziałem na jakiś pocisk. Wow. Jakiś deszcz z kości. Giń wreszcie. Dobra, zginął. <laughs> Okej. Taki mini boss.
No i kolejna skrzynka. Torby złota oczywiście przydadzą się. Tutaj już więcej chyba nic nie ma, no to wracam się do poprzednich pomieszczeń. Teraz tutaj. To nie będzie łatwo. Jest tam coś ciekawego, jest skrzynka na górze, więc warto by ją było wziąć. Dobra, z lekkim poświęceniem, ale udało się przeciwnika pokonać. Dobra, tego też. Piramida z beczek. A, tylko kilka monet. Lecimy dalej. Tu mamy jedzonko, no i kolejny obszar, las tym razem. O, podobne pomieszczenie jak poprzednio. Na razie tam nie będę szedł, skorzystam ze skrótu, z teleportu. Cofnę się na początek, no i udam się do tych pomieszczeń, których jeszcze nie odwiedziłem. Na przykład tutaj. Udko kurczaka. A tutaj kolejny wpis z dziennika księcia. Zobaczmy, co tym razem. 7. Wciąż trwa noc. Przez każde okno spogląda na mnie ten sam melancholijny księżyc, ale mógłbym przysiąc, że spędziłem tu przynajmniej cały dzień. Także książę jest zdziwiony, że cały czas trwa noc za oknem. To musi być wpływ adrenaliny. Nigdy nie czułem się taki mocny, jednocześnie wyzwany. To działa na niego jakoś pobudzająco przemierzanie tych pomieszczeń, ubijanie kolejnych przeciwników. W pewien sposób przeciwnicy w tym zamku wydają się dopasowani do mnie. Trenują mnie, prowadzą mnie i obserwują.
To może zabrzmieć jak szaleństwo, ale jeśli ten zamek w jakiś sposób potrafi wyczuć, kto w nim jest, boję się, że zamek może skrywać jakieś niecne zamiary. Jeśli moje przypuszczenia są słuszne, to projekt tych lochów, tych korytarzy może prowadzić mnie do pułapki. Muszę pozostać czujny. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj nic ciekawego nie było, no to muszę się troszkę wrócić. Oj. Zombie troszkę mnie ranił, ale ostatecznie też się dał pokonać. Obraz. Dobra, teraz może na dół. Oj. Oberwałem dosyć mocno. Tutaj też już mamy kolejny obszar, tym razem najtrudniejszy, czyli lochy. A rzucę okiem tylko, co tu jest w tym pomieszczeniu. Jakiś strzelec. No nie wiem, chyba nie ma sensu tu się dalej zapuszczać, ale czy uda mi się wrócić? Ledwo żyję. Oj, niestety. No zaryzykowałem, no i zginąłem. Ale trochę złota jednak udało się uzbierać. Zobaczmy, co tu mamy do wyboru, jakie postacie tym razem. Shinobi. Ma zdolność, że kiedy niszczy różne przedmioty, tam sprzęty, które są porozstawiane, to odzyskuje manę. Także to jest pozytywna cecha. Kolejna cecha to, że jest łysy. Łysy i piękny. Bald and the beautiful. <laughs> Tu mamy jakiegoś barbarzyńcę, kobietę barbarzyńcę, która jest gigantem. No jest wyjątkowo ciężka, przeciwnicy nie mogą jej odrzucić.
Mamy też trochę mniejszego barbarzyńcę, który jest daltonistą. No nie wiem, w każdym razie widzi tylko czerń i biel. Monochromatyczną wizję ma. Nie wiem, kusi mnie ten shinobi. Ale barbarzyńca ma o wiele więcej życia. No nie, jednak spróbuję shinobim. Szybka postać, mocne ciosy. Zobaczymy, co tu da się ulepszyć. Będę musiał chyba zrezygnować z przynajmniej jednej części z wampiryzmem, bo za dużo życia mi to odejmuje, a mam tylko 45 razem z tymi elementami. Co tu będzie najbardziej takie... Jaka zamiana najbardziej opłacalna? Wydaje mi się, że ta srebrna zbroja będzie najlepszym wyborem. Miecza raczej nie ma sensu zamieniać. Tu zyskam co prawda 30 punktów życia, ale tylko 2 punkty do obrażeń. A jeśli zamienię sobie zbroję, to zyskam 30 punktów życia, no i 11 do pancerza, więc chyba na to się zdecyduję. Jednak potrzebuję dodatkowych 10 jednostek do siły, żeby być w stanie unieść to zbroję. Mogę na przykład zdjąć te rękawice, które zwiększają mi tylko troszkę obrażenia magiczne. O, i będę w stanie tą zbroję założyć. No teraz mam 63 punkty życia. Też niezbyt wiele. No ale może coś bym ulepszył. Aha, będę w stanie teraz te złoto rozbudować. Udało mi się uzbierać tam wystarczająco dużo. Mam jeszcze 546 i to wystarczy, a żeby dodać sobie troszkę życia. Mam teraz 63, teraz mam 69. Ok. No i dobrze, mam 86 sztuk złota, to mi raczej na nic więcej nie wystarczy, więc udam się do zamku. Zobaczymy, jak tym razem pójdzie. No, początek nie najlepszy.
Za każdym razem jak coś niszczę, to odzyskuję manę. Zdecydowanie przydatna umiejętność, jeśli używamy czarów przede wszystkim. Kolejny wpis do dziennika, 8. Zobaczmy, co tutaj książę napisał. Sądząc po ilości martwych poszukiwaczy przygód, jakich spotkałem w tych korytarzach, dochodzę do następujących wniosków. Po pierwsze, wielu z nich nie wzięło ze sobą wystarczająco dużo zapasów, prowizji. Podejrzewam, że wielu z nich zginęło z powodu głodu. Ja sam mam niewiele i muszę znaleźć więcej zapasów. Po drugie, wielu z nich ma niekompletne ubranie, co może wyjaśniać zombie, które chodzą tylko w spodniach, odziane tylko w spodnie. Po trzecie, nikt jeszcze nie dotarł tak daleko jak ja, ponieważ jak dotąd nie natrafiłem na żadne zwłoki. To tyle. Skrzynka. Okej. No dobra, pokój czysty, lecimy dalej. O, tu jakiś większy przeciwnik. Może na górę. Teraz nie mogę odnieść żadnych obrażeń, żeby móc otworzyć skrzynkę po drugiej stronie pomieszczenia. Nie wiem, czy mi się to uda, spróbujmy. A, już na początku poległem, niestety. No to idę dalej. Ej, Dobra. Nie, tam na razie nie będę się pchał. Tutaj kolejne wyzwanie. Żeby otworzyć skrzynkę, nie mogę odnieść żadnych obrażeń. Ale mam niewiele życia, nie będę ryzykował. Pójdę dalej. W tych zielonych skrzynkach kryją się runy różne. Także to od razu wiadomo, czego się spodziewać mniej więcej. Tutaj zachowam sobie na razie to zdrowie na później. W posągach zbadam inne pomieszczenia. Ej, nie tędy. Dobra. Kolejne wyzwanie. Nie, nie będę próbował. Raczej mi się to nie uda. Okej. Czysto. W tą stronę było łatwo, z powrotem będzie troszkę trudniej. Dobra.
Zejście do lochów. Czy ja tam chcę iść na razie? No zajrzyjmy. Może jakaś łatwo dostępna skrzynka będzie, jak na przykład ta tutaj, zawierająca dodatkowo nowy element zbroi, jakieś bransolety, rękawice. Czy jest sens tutaj dalej próbować? Może jakiś sens jest, albo i nie ma. No właśnie, zginąłem. Tak, tutaj trzeba mierzyć zdecydowanie siły na zamiary. Nie ma co się porywać na tych groźniejszych przeciwników. Także tutaj mój błąd. No ale to nic. Troszkę złota tam zyskałem, nawet znalazłem jakiś element zbroi. Zobaczmy, jakie postacie mamy do wyboru. Górnik. Wszystko, co jest w pobliżu, jest zamazane, czyli ten górnik ma jakieś problemy ze wzrokiem, nie widzi zbyt dobrze. Mamy też barbarzyńcę. Jest łysy, to akurat nam w niczym nie przeszkadza, ani nie pomaga, ale też odrzuca dosyć daleko przeciwników. Tu jest paladyn, taki nijaki, bez żadnych tam dodatkowych cech specjalnych. Górnika być może jeszcze za wcześnie jest, żeby go brać, ponieważ potrzebowałby nieco więcej ulepszeń. Górnik ma słabe ciosy, ma mało życia, także co prawda znajduje o 30% więcej złota, ale on się bardziej przydaje w późniejszych etapach, jak już trochę podkoksamy nasze postacie. Ten barbarzyńca mnie tu najbardziej kusi i chyba właśnie jego wezmę. 2400 złota. Dobra, zacznijmy, co tam za rękawice udało mi się znaleźć. Aha, zwiększają tylko siłę czarów, także niezbyt potrzebne akurat na tym etapie. No, barbarzyńca cechuje się właśnie przede wszystkim dużą pulą życia, więc tutaj mogę już z powrotem wrócić do wampirycznej zbroi, odjąć sobie te 30 punktów życia, ale za to zyskać dodatkowy wampiryzm. Oprócz tego rękawice też mogę z powrotem założyć. Jakieś runy nowe. Nie, nie widać tu żadnego wykrzyknika. Także nowych run żadnych nie ma. Co tu z ulepszeń?
Tu mógłbym wziąć jakieś ulepszenie, które sprawia, że nieco mniej złota oddaję Charonowi, czyli 6% złota mógłbym zachować dla siebie. No to niewiele w sumie, a zawsze coś. Poza tym to otwiera drogę do kolejnych ulepszeń. No dobrze, wezmę przynajmniej jeden poziom. Dzięki temu będę mógł ulepszyć Shinobiego. Zyska tam dodatkową zdolność, dodatkowe uniki. To też się może przydać. Mogę też Lisza odblokować, nową postać. No dobra, niech będzie ten Shinobi. Znowu kolejne drzewko się otworzyło. Mogę zwiększać teraz pancerz, czyli odporność na obrażenia, albo coś z dotychczasowych ulepszeń. Mam 538. No dobra, niech będzie plus 4 do pancerza. Ok. To chyba wszystko na tym razem. No dobrze. Komentował Shade. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za uwagę, że dotrwaliście do tego miejsca. Zapraszam na kolejne filmy. Do usłyszenia. Cześć.